Cześć, siemanko, z tej strony Szogi. Ten film jest taki bardzo króciutki, to jest w sumie taki bardziej testowy, ale chciałem też nagrać coś pożytecznego. Nie wiem, czy macie tak jak ja, bo ja mam tak, że odpalam sobie FIFA World i mam właśnie taki problem, jak widać na załączonym obrazku. Otwieram się w minimalnym oknie, takim malutkim, nie? Na pół monitora, nawet mniej. Jest to denerwujące, bo tu, żeby rozszerzyć na full screena, to trzeba tam wejść w opcję, tam przestawiać. Szkoda czasu, szkoda czasu, jest to denerwujące, za każdym razem się tak włącza. Nie da rady, już próbowałem zapisywać te zmiany ustawienia na pełnym ekranie, niestety nie udawało mi się. Co zrobić? Co zrobić, żeby było nam łatwiej? Jest jeden sposób, a mianowicie skrót klawiszowy. Tak, pokazał mi ten trik mój znajomy. A skrót składa się z następujących klawiszy. Naciskamy Alcik plus Enter. Widzicie? Takie pojawiło się okienko, że możemy już sobie rozszerzyć myszką. Ale jeszcze raz naciśniemy Alt plus Enter i mamy full screena. I w sumie to byłoby na tyle, bo ogólnie to chciałem sprawdzić, czy ciągle mi się nagrywają szumy. Dlatego to wszystko. Zapraszam do subskrybowania, bo leci więcej. Nara!